Siemaneczko, z tej strony VeNoX, a dzisiaj gramy w Wojownicy versus Potwory. Tak, dzisiaj jestem akurat sam. No i gramy. To trzeba murek wzmocnić. Już? No już się zaczęło, dobra, spoko. Mhm. No, fajnie, pięknie. Trzeba te mury wzmocnić, żeby potworki się nie przedostały. Mhm, dobra, spoko. Są nowe y, rzeczy wstawione, takie jak na przykład y, profesie. Tutaj mamy wszystko. Y, Drwal, Chemik, Paladyn, Warlock i Bóg. No, także fajnie. Jeszcze coś było, nie wiem jak to się dokładnie nazywało. Nie wiem czy. Nie. Nie wiem, nie pamiętam. Coś takiego było. Mhm. Mam złoto. To sobie zrobię seta. Ale coś mi nie... Coś, coś nie starczy. No nie starczy. Jeszcze jedno złoto potrzeba. Mm. Źle, bo jedno złoto trzeba. A nie mamy więcej. Mm. Szkoda. Bo nie, sobie rzeczy mam. Bo jeszcze ktoś mi tu weźmie to złoto. Wiedziałem. Mm. Używajcie się z tu. O, no pięknie złoto. Wiedziałem, żeby tego nie wrzucać. Git. Dobra, git. Mm.
Tu jest ruch mocy. No wygląda jak miecz. Lol. Idę sobie zrobić ten, ten E Q i jeszcze miecz sobie wezmę. Miksturkę. Bo zawsze się przydaje. No to sobie już lepiej tutaj to wezmę. No i pięknie. Cały? Cały, spoko. Mhm. No dobra, teraz też tak. To. To, to, to nie jest niepotrzebne dokładnie. Dobra, jeszcze tylko tutaj muszę to rozbić. Będę miał E Q. Smoczy set tak naprawdę. I no dobra. Już, git. Chwilę. Muszę sobie wypiję, żebym była. No dokładnie za parę sekund będzie atak potworów, także wypiję sobie już lepiej. Sobie książeczkę odłożę i dobra. Zaraz będę ścinał na strzał. Zrobię cięcie, jak już tam będę, wyjdę, to się widzimy. No już wyszedłem stamtąd, jestem już tutaj. I idziemy sobie teraz po strzały. Ktoś dom zrobił, o mój Boże. Ktoś zrobił dom w drzewie. Spoko. Jaki bunkier. Wezmę sobie strzały. Wtedy zobaczę, jak oni się, się tam urządzili w tym drzewie. No fajnie się urządzili, spoko. No fajnie, fajnie. No, git. Jaki lol, teraz jak stąd zejść? No to jest pytanie. Hop. Git. O, git. Niech następne drzewo wyrośnie. No, nic. Dobra. Duży strzał. No fajnie, zabudowali się. A tutaj zrobili dziurę. Teraz sobie przejdą. Tak to ma być, żeby nie przeszli. A ja idę już się bić. Tylko ciasta nie mam. Mhm. Klejącą substancję wzięli. Jej ciasto nareszcie. Fuck, dobra. Mogę biegać nareszcie. Dobra, idę się bić.
Iron Golem. O, dobra. Pig. Spoko. Czekam. Zaraz mnie tutaj trafnie na dwa lub trzy hity. I po mnie. Dawaj, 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 dawaj. No dawaj, strzelaj. O, coś go zabił. Nie, nie trafiłem, dobra. Na hardkorowego koksa. Jedziemy. Fuck. Parę sekund nawet tam nie przeżyłem. Jest portal? Nie ma jeszcze. Dobra. No i ich tam jeszcze troszkę powbijać, bo stoją i stoją tutaj. Coś się zlagowało. No dobra. O, tego sprawdzę. Co mam mieć pioruna? Fuck. Podpalę go. Nie żyjesz, człowieku. A, nie pioruna nie. Idę tam wybuchnąć. Tylko zastanawiam się, po co ten Iron Golem tutaj wali takie dziury. Skoro sobie może normalnie wyjść albo skoczyć tym, tym, tym wielkim skokiem, czy jakoś tak. What's up? No, dobra. Nie, nikogo nie zabiłem, szkoda. Nawet pierwszego levela nie mam. No, pierwszego levela nawet nie mam. To się troszkę szkoda. O, sorry. Jedziemy z tym koksem, tego zaraz tutaj zepchnę. A nie, nie da się tego niszczyć tutaj jeszcze. Jej, walłem ją. Walłem. Da, dawaj, dodaj. Dodaj, dodaj. Dobra. Przylagowało. Musiałem mieć ze dwóch. No dobra, Larry już tam się czai. A, jak on jest, to nie wygramy. Ziomek ma sto czterdziesty któryś level. Fuck. Także nie ma szans. Ma ten level, jeszcze ma wszystkie itemy. Aby się tak każdy na niego rzucił, to ta wygraliby. No, ale nie ma każdego. O. Jak dużo tu jest, już ich jest. Fuck. Moja gdzie? Jedno uderzenie już tyle mi zabrało. Niszczy. Kto tam strzela? Larry, fuck. Mm. A ty, a to można niszczyć? Nie, to jest Deadrock.
O, git. Dobijamy. Mądry też tu był. Rozwalił. Oni zamiast na świątynię iść. Nie, po co? Wolą iść sobie tam. Tam są ludzie. Mhm. Mhm. To trzeba zniszczyć. Albo tutaj na, na ten bok. To nie wiem. Teraz się dostanę do nich. Mhm. Bedrock. I też mądra głowa. Wchodzi mi to pod myszkę. To jeszcze się zniszczy i chyba już nic nie ma. No, a nie, jeszcze jest coś. O, zaraz bok trzeba zniszczyć. Już jest git. Można niszczyć świątynię. My w dwóch to sobie nie damy rady. Trzeba czterech. Jaki ile trzeba tego niszczyć. Mocno się zakopali. Jaki człowiek. On. Oni też są jak coś. Chodzą komuś. Jak ktoś niszczy. Chodźcie. Fuck. Coś się przylagowało. Mhm, lag był. No fuck, ile to mam tego niszczyć? O, dobra już. No to to już chyba będę mógł bić. No, to tylko niszczę już. Mogę bić. Nie, jeszcze coś tam jest. Fuck. No ja cię... Dobra. Tylko to. Niszczyć trzeba. I... What the fuck?
Ale ludzie się tu wyzwają. Ja cię... Zaraz to wyjdzie. No idź stąd, człowieku. Lary tu każdego zabija. Jeden świątyni został zniszczony. Jak? Eee. Lol. Ja cię, po co oni tu wchodzą? Mogliby stąd iść. Jak jedna osoba niszczy, to jedna osoba niszczy. Nie, to walę to. Wchodzę. Coś zlagowało, nie da się tam dojść. Nie. No nie, to było to nie trochę dalej, bo tam już tylko dwa klocki zniszczyłbym. I by było już git, no. Dwa klocki tylko. Aha, Lary wielki koks ucieka. O, już zrobił. Także dzisiaj odcinek nie będzie taki długi. Mhm, nie będzie długi. Ta nutka się kończy, już kończymy. Pisać w komentarzach, czy czego bardziej wolicie. Czy Skywars, Wojownicy versus Potwory, czy mam sam nagrywać, czy z kimś. Wiele innych. Zapraszam też Was na serwer minefox kropka p l. Tak, to jest ten serwer, na którym gram. Moim zdaniem jest to najlepszy serwer. <clears throat> Także wbijać, bo potem będzie źle. Mało osób będzie grało i trochę będzie głupio. <clears throat> No już jesteśmy. Szybko. A chyba potem będzie coś... Tak, chyba potem będzie... Mhm, potem już się da przedostać. Albo będzie bedrock. Także nigdy nic nie wiadomo. No. Nie było bedrocka ani nic tam nie było z tego. Wiedziałem, po prostu wiedziałem, że tam będzie coś takiego. Jej. Zbugowane drzewo. Zawsze o tym marzyłem. Tak. Zbugowane drzewo. Piękne. Zawsze o tym marzyłem. Jej. Zamiast tutaj to wziąć, to nie, tam wolą mnie. No to trochę głupio.
Nie da się tego zniszczyć, także... To są jakieś ludzie, bym ich trochę podbijał, to, to trochę się tak laguje. Głupio. O, tu jest bariera. Dobra, idę. I tak i tak już idzie piętnaście minut film. Będzie się wrzucać, nie wiem, tak około trzy godziny. Wczoraj ze Skywarsów się wrzucał cztery. Miałem słabego neta, nadal mam. Takiego. O, oni się wyzywają. Lol. Fuck, co? O mój Boże, co zrobiłem? No już. The fuck? Co ja zrobiłem? Co ja klikam w ogóle? Także kończę grę. Pozdrawiam. Cześć.
I'm not a fan of puppeteers, but I have a nagging fear someone else is pulling at the strings. Something terrible is going down through the entire town, wreaking anarchy and all it brings. I can't sit.